Dawno, dawno temu w małej wiosce położonej pośród ośnieżonych wzgórz i gęstych lasów mieszkała Julia, dziewczynka o złotych włosach i oczach pełnych blasku oraz jej najlepszy przyjaciel Miłosz. Miłosz był chłopcem o brązowych lokach i ciekawskim spojrzeniu, który uwielbiał przygody. Razem spędzali całe dnie na śnieżnych zabawach i budowaniu bałwanów. Ale tej zimy mieli szczególny plan. Zbliżała się noc sylwestrowa, a wraz z nią wyjątkowy moment, gdy na niebie pojawia się zaczarowana gwiazda. Jest to gwiazda, która spełnia jedno dobre życzenie. Julia i Miłosz słyszeli o niej wiele opowieści od starszych mieszkańców wioski. W tym roku postanowili, że odnajdą gwiazdkę, by życzyć swojej wiosce szczęścia i ciepła na wszystkie nadchodzące lata. Droga do zaczarowanej gwiazdki prowadzi przez magiczny las, powiedziała Julia, przeglądając starą księgę pełną legend, którą znalazła na strychu babci. To świetnie! Zawsze chciałem zobaczyć magiczny las. Może spotkamy tam jakieś zimowe duchy, zawołał Miłosz z entuzjazmem. Przyjaciele rozpoczęli przygotowania. Julia spakowała do plecaka termos z ciepłą herbatą, troszkę chleba z miodem i ciepłe koce. Miłosz zabrał latarkę, kompas i mały drewniany amulet, który miał przynosić szczęście. Ich wierny towarzysz, piesek Łatek, merdał ogonem, gotów na wielką przygodę. Gdy słońce zaczęło chować się za horyzontem, Julia, Miłosz i Łatek weszli do lasu.
Magiczny las wyglądał, jakby był utkany ze snów. Wysokie drzewa miały na sobie białe, miękkie czapy śniegu, a na gałęziach wisiały lodowe sople, które połyskiwały w świetle księżyca. Panowała cisza, którą przerywał tylko delikatny dźwięk skrzypiącego śniegu pod ich butami. Nagle jedno z drzew poruszyło się i przemówiło niskim, spokojnym głosem. Kto wkracza do naszego królestwa? Julia i Miłosz zatrzymali się, trzymając się za ręce. To my, Julia i Miłosz. Szukamy zaczarowanej gwiazdki, by życzyć naszej wiosce szczęścia i ciepła, odpowiedziała Julia. Drzewo zamruczało, a jego gałęzie zaszeleściły, jakby porozumiewało się z innymi drzewami. Wasze serca są czyste, możecie przejść, ale uważajcie, magiczny las wystawia odwagę na próbę. Wędrując coraz głębiej w las, Julia i Miłosz zauważyli coś białego przemykającego między drzewami. Łatek aż się przestraszył. Po chwili z zasp wyskoczył biały lisek. Miał puchate futro, które niemal zlewało się ze śniegiem i oczka iskrzące ciekawością. Dokąd zmierzacie o tej porze? Zapytał lisek, siadając przed nimi. Szukamy zaczarowanej gwiazdki, odpowiedział Miłosz. Chcemy spełnić życzenie dla naszej wioski. Lisek pokiwał głową. Mogę wam pomóc, ale najpierw musicie pomóc mi. Zgubiłem swoją srebrną gałązkę, a bez niej nie mogę zasnąć i nie będę miał jak zaprowadzić was na zaczarowaną polanę, gdzie możecie spotkać gwiazdkę.
Dzieci spojrzały po sobie, a potem zgodnie skinęli głowami. Pomożemy ci, powiedziała Julka. Wszyscy wędrowali przez magiczny las, zaglądając pod śnieżne zaspy i badając każde drzewo. Nagle Łatek zaczął szczekać i drapać w ziemię przy małym strumyku. Julia uklęknęła, by przyjrzeć się bliżej i zobaczyła, że coś błyszczy pod lodem. To musi być ta gałązka, zawołał chłopiec. Razem ostrożnie wyciągnęli gałązkę spod lodu i podali ją liskowi. Lisek aż podskoczył z radości. Dziękuję. Teraz zaprowadzę was na zaczarowaną polanę. Lisek poprowadził ich przez gęsty las, aż nagle drzewa rozstąpiły się, odsłaniając magiczną polanę. Śnieg mienił się na niej jak tysiące diamentów, a w powietrzu unosiły się maleńkie wróżki, wyglądające jak migoczące śnieżynki. Kim jesteście i dlaczego przyszliście na naszą polanę? Zapytała jedna z wróżek. Julia i Miłosz opowiedzieli wróżkom o swoim celu. Maleńkie istotki uśmiechnęły się. Wasze serca są pełne odwagi. Możecie zobaczyć zaczarowaną gwiazdkę. Czekajcie tutaj, aż wybije północ. Wkrótce na niebie pojawiły się tysiące gwiazd, ale jedna z nich była szczególna, dużo większa i jaśniejsza, najpiękniejsza z nich. Była to zaczarowana gwiazdka. Julia i Miłosz zamknęli oczy i wypowiedzieli swoje życzenie. Chcemy, by nasza wioska była miejscem pełnym szczęścia, ciepła i dostatku dla wszystkich mieszkańców. Gwiazda rozbłysła mocniej, jakby powiedziała, że ich życzenie zostanie spełnione.
Droga powrotna była łatwa. Magiczny las wydawał się teraz przyjazny i radosny. Gdy wrócili do wioski, mieszkańcy już czekali na nich. Dzieci opowiedziały o swojej podróży, a wioska wypełniła się śmiechem, radością i świąteczną atmosferą. Tej nocy wszyscy mieszkańcy spali spokojnie, a w ich snach pojawiły się tańczące wróżki, biały lisek i migocząca zaczarowana gwiazdka, która obiecała czuwać nad wioską przez wszystkie kolejne lata.